Wiecie, czego w Polsce jest bardzo mało? Małych sklepików z produktami od małych polskich producentów. I ja zauważyłam to dopiero ostatnio, kiedy byłam u rodziców i kupowałam tam buty dla młodego i próbowałam znaleźć jakieś, jakiś sklep, no i po prostu było to naprawdę niesłychanym wyzwaniem. Było to dla mnie zaskoczeniem, bo wcześniej, kiedy mieszkałam w Czechach, nie było żadnego problemu z tym, aby wyjść po prostu z domu i na moim kwadracie, na mojej ośce tak zwanej, w ciągu zaledwie pięciu czy dziesięciu minut znaleźć się w jednym czy w drugim sklepie, który właśnie takie buty dziecięce od małych czeskich i polskich producentów oferował. No i dzisiaj opublikowałam wideo, w którym rozmawiam o sprawie Zofii Chylak i C C C i wspominam właśnie o tej historii i nagle otworzyły się drzwi do wielkiej ilości dyskusji, ponieważ ludzie mówią, jak to, to jest niemożliwe, żeby ci mali polscy producenci sprzedawali buty dla dziecięce w tej samej cenie, co y, na przykład, nie wiem, jakieś tam po prostu beznadziejne sieciówki są sprzedawane w C C C, bo przecież to tam musi być najtaniej. A ja nagle zaczęłam sobie myśleć, że my już tak po prostu się przyzwyczailiśmy w Polsce do tego, że te sieciówki, no C C C na przykład, cena czyni cuda się nazywało to kiedyś, muszą być najtańsze i nawet po prostu jakoś to, może trochę nie za bardzo nawet szukamy alternatywy. W związku z tym właśnie te małe sklepy no po prostu raz po raz zaczynają umierać i tak jak w Łodzi na przykład są bardzo mało, jest ich bardzo mało i są mało dostępne. No więc paradoksalnie z komentarzy wynika, że ludzie bardzo by tego typu sklepów chcieli, ale potem, kiedy te sklepy już są faktycznie gdzieś w mieście, to nie za bardzo do nich chodzą i zastanawiam się czemu. Czemu to tak wygląda? Czy myślicie, że nadal mamy mało świadomych ludzi? Czy może przyzwyczailiśmy się do badziewia w sklepach? A może po prostu nie chce się nam chodzić nigdzie indziej niż tylko do centrum handlowego? Jak myślicie?